No witam was, widzowie, bardzo serdecznie w naszej serii, w której trafiamy karty, a raczej próbuję trafić kartę łącznej wartości miliard monet. I na dzisiaj mamy challenge od widza, 37 łapek ma na godzinę 17:10, pewnie będzie miał więcej. No nie spodziewałem się, że cokolwiek to przebije. I na szybko sobie to, co tutaj mamy, już podliczyłem, bo ten komentarz jest bardzo długi. Pokazuję wam go na ekranie, bo to jest naprawdę grube. Ale możecie sobie zobaczyć, że Szczęsny i Parejo są po stówce dzisiaj. Złote 8-5 po 25 koła. Rivaldo to nie Rivaldo, bardzo dobrze. Futties i ikony liczymy dwukrotnie, więc to naprawdę bardzo fajne. Karty 9-9 trzykrotnie, z Argentyny specjalne czterokrotnie, a z Barcelony pięciokrotnie. No pierwszy raz chyba się będę cieszył z Barcelony. I oczywiście najważniejsze jest to, że mnożniki się nie łączą, więc to tutaj warto zaznaczyć oczywiście. Muszę pamiętać o tym, żeby szukać i Szczęsnego, i Parejo. No i może dzięki takim ułatwieniom od widzów ten challenge <laughs> się uda. Bo i bez tego nie byłoby szans. Nawet jakbyś 10 godzin dziennie mielił te paczki, to byś po drodze softa dostał i by się nie dało. To dałem sobie za mocny challenge, tu przyznaję. Ale widzowie, dzięki, że jesteście ze mną, żółwik. Więc dzięki i pozdro dla was, że bierzecie czynny udział na samą końcówkę EAFC w stworzeniu czegoś, <laughs> co wymyśliłem. Nie zdziwię się, jak dzisiaj doleci nam 200 milionów do tego budżetu, więc no może być naprawdę grubo. Mamy pierwszego Futisa, który nam wyskakuje, ale to Marquez, aczkolwiek podwójny. Może jakiś chociaż za 100 koła. To się pomnoży do 200. O, a myślałem, że N'Golo. I pamiętajcie oczywiście, że najbardziej łapkowany komentarz z challenge'em bierze udział w następnym odcinku. No chyba że to będzie komentarz w stylu tocy są warte milion, albo minus milion. No to by było za dużo, nie? O! O! Neymar Junior! Tak! Jest! I razy dwa! Ho, ho, ho. Jeszcze Parejo, stary! I jeszcze Daniel. Nkunku. Dobra, to ja to na szybko sobie sumuję, więc pamiętajcie, komentujcie, jaki chcecie challenge w następnym odcinku. Najbardziej łapkowany wjeżdża do filmu i daj łapkę w górę pod filmem i subskrypcję na dole. A nie, stary, Neymar razy 3, bo 9-9 to dodatkowy milion.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, a do każdego zamówienia powyżej 200 zł macie od 100 do 200 tysięcy monet gratis.
Dzisiaj, stary, będę trochę wolniej w ogóle otwierał, bo ja pominąłem chyba z 8 kart specjalnych z Argentyny, które mam razy 4, więc muszę to dokładniej weryfikować, nie? Jest kolejna futties, także kolejne razy 2, z tym, że... Dobra, nieważne, myślałem, że jakiś podwójny bolec. Sergio Ramos pierwszy, a drugi Grimaldo. No i jest Icardi. Icardi daje nam razy 4, no. Rivaldo już tam <laughs> nic nie daje. <laughs> Ale widzowie, tak jeszcze przy okazji, to powiem wam, że zastanawiam się nad jedną rzeczą, nie? Czy jeżeli... O, to muszę podsumować sobie na szybko. Czy jeżeli trafię wszystkie możliwe najlepsze karty, jakie istnieją, czyli tego Van Dijk'a, tak? Czy jeżeli w końcu mi Chris Rolo wypadnie i tak dalej, i tak dalej, to czy będzie sens dalej otwierać?
Tak, nie wiem, czy może to nie będzie takie przyspieszenie, przyspieszone zakończenie, bo no sami przyznacie, że jak będę miał wszystkich, to po co mi reszta, nie? W sensie po co mam dalej otwierać, a tymczasem kolejna karta Futties pada nam do klubu. A, Gilly. O proszę, i Riberos w duplikacie i zamiast ile tam, 25 koła, to mamy 50. Oj, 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 to już sporo dół, ale Parejo, fajnie. A na z tego w ogóle zapomniałem zwracać uwagę, ale no chyba jakieś pikensy muszą wjechać. W ogóle przed chwilą miałem softa na webapie i bałem się, że będę musiał na konsoli to kręcić, <laughs> ale akurat mi zszedł. Wywaliło mi kamerkę, nawet nie pamiętam kiedy, widzowie. No ale piki mam otwarte, jeszcze więcej otwierałem rzeczy, więc no. I jest nareszcie jakaś futties, wyskoczyła jako pierwsza Atena z Realu Madryt. Bardzo dobrze, ale no Lucio bym przytulił dzisiaj. A jest Bercik! No witamy Roberta i to z mnożnikiem. Pominąłem stary napastnik Egipt. No i dobrze zrobiłem, ale jest Parejo. On cieszy. Francja, coś ciekawego? Thierry Henry na przykład? Może? Bo dawno nic nie było? No. Siemanko. Właśnie, bo jak karty z Barcelony liczą się pięciokrotnie, przed chwilą Mapileon dostałem, to chyba się liczy, no bo niby damska Barcelona, ale jednak też Barcelona i Rolfo! No też Barcelona, tak? No tak! Razy 5, przyjemna sumka. Mówiła mi, they don't really care about us. Uuu. Liczyłem się, coś się schowa, jak zacznę śpiewać. Jest ikona Goat. Szkoda, że z ikony Goat nie ma żadnego mnożnika, ale no i tak będziemy je oglądać, dopóki nie dostanę niewymiennego Nazario. Może to już teraz? No, Sidanos, okej. Ale nie no, widzowie, tak między nami, nie? Ja dzisiaj będę siedział i będę to otwierał sporo, nie? Sporo będę otwierał. Chcę dobić do 200 milionów tego całego budżeciku naszego. To jest takie minimum te 200 milionów, do czego chcę dobić. Bo widz taki dał pomysł. No nie mogę go nie wykorzystać. Belligol! O, a do Belligola mnożnika nie mamy niestety. I mamy futties. Tylko pytanie, bo to jest taki inny trochę kolor. Czy to nie jest przypadkiem Futties Hero? Wydaje mi się, że może tak być. O! Frimpong 99! To nie jest Hero, ale dobra, jego jeszcze nie miałem. Nice! Niektórzy trafiają go po milion razy, a to mój pierwszy. No, i tak to ja mogę żyć. Ja tak patrzę, no przecież ten Frimpong razy 2. No prawda? Razy 3, potrójnie. Ja zapominam o tych 9-9. O, dzisiaj się konkretnie namnoży. Oj, tak, tak, tak. Jeszcze gratisowy Lucio. Nie, bo to nie Heros. Kurczaczki. Ale Carlos Alberto, fajna karta. A gdzie tu jest Wojtek Szczęsny, przepraszam, ani razu go dziś nie widziałem. Jakbyśmy w ogóle tego Van Dijk'a trafili dzisiaj, to byłby razy 3, nie? Czyli 9-9 Van Dijk równa się ile? Równa się razy 3. On jest warty max widełki. No to by było 45 milionów. Sorry za telefon, zaraz wyciszę, a tu dwie karty z Barcy.
Razy 5. No jest kolejny Parejo, nareszcie, nie? Ale Wojtka nie ma dalej. USA napastnik, jakby był napastnik. To by była Morgan. Może 9-9. <laughs> A jest Rodman. No zaczął lecieć. Piękny Daniel. 6 kolejnych szans. Na Virgila, albo chociaż na Mendiego na zachętę. To mogę Trenta w sumie wziąć, bo dlaczego by nie? Ale dalej. Dalej, dalej. O. A może jakiś pik w ciszy? Ja już kompletnie nie mam pomysłu, jak tego Van Dijk'a dostać. O, Ferrana wezmę. <laughs> A ostatni na razie, no Rudy, no. Po co mi Rudy? Nie chce mi się go przepalać. No, Ronaldinho troll, o może Lucio jednak? Ajdź. Ale i tak, stary, strasznie mało leci tych kart 9-9, żeby coś pokazać. No dramat i Szczęsnego w ogóle nie ma. To jest aż, stary, niemożliwe, żeby, no nie wiem. Nic kompletnie nie wpadało. Na tyle, co ja otwieram? Przynajmniej Parejo poprawia humorek. Nic nie ma, otwierasz do środka, zaglądasz, a tu piękny Daniel Parejo. Renard. Wow, dawno cię nie widziałem. Patrick Vieira. Nareszcie. Cokolwiek wartego uwagi. Macie też coś takiego, że otwieracie sobie te paczki, nawet nie ma trolli. Już nawet troll na Lucio nie leci, na Ronaldinho nie ma trolla i jak otworzycie tak już kilkadziesiąt albo kilkaset i nic nie leci, to też macie takie... No, nie chce mi się, jestem zmęczony. Ale nie ma, że jestem zmęczony. Jedziemy, naparzamy w te paki. Jakiś gówniany środkowy obrońca. W środku CR. Nie, ale Mapi Leon. Razy 4. Nie, razy 5. No i tak przy okazji wam powiem, że no tych kart z Barcelony to co paczkę, co dwie coś leci, ale no bez przesady, no to nie jest odcinek, pokazuje wszystkie trafy z Barcelony, nie? O, Parejo! Baby, I'm kinda crazy. Takich Gundoganów to ja mam na pęczki, nie? Co chwilę se mogę 55 tysięcy wpisać, sorry, 50. A czasami to nawet i po dwie w paczce. O, sam Kerr 99 to by było spoko w sumie zobaczyć. Ale pewnie w wersji TOTS mi wyjdzie. No właśnie. Icon Goat! Nareszcie jakaś fajna flara. Proszę, Nazario. Daj mi go, chcę go poczuć. Patrick Vieira. No i w zestawie z Parejo to akurat fajne. No nareszcie Futties! Po tylu latach nareszcie widzę ten kolor. Dokładniej nie latach, tylko godzinach, ale... No, wejdzie coś? Nie, skąd nie, to King się mylą. No ale jest Parejo, no. On ratuje tą pakę. Kolejny Futties, okej. Może to jakiś odblok? Tu Ribery chyba, nie? No musi być. A, Pires. Wow. To uratuj to Futtiesem. Ronaldo jeszcze. Ronaldo, Morgan i Salah. To nie Morgan, to był Pastor. Tak zwane luźna czwórka. Tak zwana, <laughs> chciałem powiedzieć, ale nieważne. Pierwszy Merise, drugi skipnięty Capdeville. To już same powtórki. O, a jest Puteas w powtórce. Okej, okej. Dobra, to teraz 9-9 Van Dijk bez powtórki. No ale za Alessie mamy razy 5. A nie, razy 3, przepraszam. Kogo ja trafiłem? Ty, jaki cool ziomek, ale gogle ma masne.
O, ikonka GOAT, o może... A, nie wiem, czemu myślałem, że z Lucio, jak to Portugalia, ale... Bruno Fernandes, numer 1. A numer 2, Ronaldo Nazariowski, łysolek piękny, soczysty. Ale jest Parejo, nie? Zawsze w takich paczkach musi być Parejo. No i kolejna Rolfo wjeżdża, tak, tak. No i nareszcie, znowu po przerwie, mamy ikonę futties, w sensie, może nie ikonę futties, design futties, o to mi chodzi. Żyli jako pierwszy, a jako druga on na battle. Chyba już dziesiąto, ile dobrze liczę, Parechowski. Szkoda, że tego Jamala nie mnożymy. Jego, a w sumie na niego to mnożnik nawet razy 10 by nic nie dał. Ale z tego co tak patrzę, przy okazji mamy futties, to ładnie to się wszystko mnoży. Mam 162 miliony w tym momencie, więc może się to zmieni tym razem, no. Znaczy, to zmieni to się na pewno, będzie trochę więcej, ale... No liczyłem na jakąś 9,9. I Parechowski? Wiesz, sama taka Mapileon daje 50 koła, więc no jakby, no dzisiaj zarobimy sporo. Myślę, że na luzie nawet więcej niż te 200 milionów zrobię. Nie wiem, na ile będę miał moc, bo no jak tak mam przerwę od trafów, że pół godziny zupełnie nic nie trafiam, no to jednak, no troszeczkę ta moc ulatuje. No ale jeszcze przynajmniej jedną, może dwie 9-9 chcę trafić. Tu nic nie ma. No nie, no ten Mo Salah też mnie denerwuje, jak go widzę w tej wersji. Już myślałem, że skipnąłem, ale się Putellas. <laughs> A to Gavi, no ale... No 20 koła razy 5. Portugalia, a czemu ja pomyślałem o Lucio na Portugalię? Nie wiem, stary. Ja mam coś takiego, że widzę Portugalia i sobie myślę od razu Lucio, przecież to Brazylijczyk. Nareszcie futties, dobra, proszę jakiś ładny. SPO Belgia, Kevin de Ketelaere, okej. Może być. Byleby tu był jakiś Lucio, albo jakakolwiek 9-9 może być. Proszę bardzo. Zapraszam. Myślałem, że Son! Z Banele się pominął. Znaczy, no nie sam, ja pominąłem. Dla mnie, zatańczysz teraz dla mnie. Te trafy idealne. O, Cruyffik! Warty coś? Z Kolim oddaję. No i zobacz, dwie z Barcy i ręka Paredes i tutaj mamy tą. Trzy futisy, Ramirez Bombardier. Dostałem, widzowie, softbana, a zrobiłem tylko dwa dodatkowe piki i chyba z 13 paczek, więc... No może tak miało być i może w tym piku, no może nie w tym. Może w tym będzie Virgil, to będzie piękne! Jak ja cię, Ramirez, lubię, nie? Ale jak mnie to boli, że ty jesteś gówno warty. Beckham? Kurde, mógłby przybejtować w końcu coś. Nareszcie! Nareszcie! Różowe! Nie zielone, nie niebieskie, znaczy no nie, no, dawaj, ugotuj Chrisa Rolo. Po takim czasie. Proszę. O, Karczawi! No nareszcie odblokowanie, wielki odblok. Brazil? Od razu? Lucio? Ludzie no. Ja w ogóle żadnego Szczęsnego, stary, nie trafiłem. Nie ma ani jednego Wojtka Szczęsnego. No nie było. Patrzyłem, sprawdzałem, patrzę na Barcę, wow. Ikona futties, pomijam, bo tu tylko Pele nas tak naprawdę satysfakcjonuje. No, Ribery.
Więc też zły nie będzie, no. Korea! Nie! O, nareszcie futties. Bo nie wiem ilu paczkach bez Futtisa. Brazil! Ale CPS. No nareszcie uśmiech może się pojawić. No, proszę cię. W końcu byś coś rzucił. Bo ja tego nie przeżyję, stary, no. Ile można polować? No Ronaldinho wiem, że długo czekałem, ale trafiłem go raz i od razu później drugi i chyba nawet trzeci, ale nie, trzeci raz nie. Dwa razy go trafiłem. A, i przy okazji Bercik, a... No, co ja będę gadał? Ikona GOAT, na pobudkę coś. Może Beckham z Nazario, to by tak mnie pobudziło, stary. Tak byłbym... No ani to Beckham, ani Nazario. Daniel. Chyba 3D. Nie, nie wiem który, stary. Ja po prostu go dodaję. Wow, Adamy to dzisiaj jeszcze nie było. Jest futties. No. Dobra, chwila przerwy. Chwila oddechu. Spokój. Zachowaj spokój. Karim. Pierdolony Benzema. Jeszcze w ogóle, widzowie, ten softban mi nie chce zejść. I nie mam jak dorabiać kolejnych. A nie chcę mieć miliona duplikatów jak tutaj, żeby wiesz, było z czego domielić paki pod kolejne i kolejne filmy. No wiesz, no czasem jak jest tak duplikatów 7-8 to wywalam, ale jak ja widzę to kolejną paczkę z rzędu, no to już mi szkoda trochę. A no umówmy się, tak? Kręcenie tego z poziomu konsoli bez palety, gdzie no na palecie jedno takie SBC robi się z 10, jak nie 15 razy szybciej, no zobacz, co się tu dzieje. To jest totalna, ale to totalna strata czasu. Czy tu Messi? Nie Messi, ale dobra, ikona z Argentyny, bo ogólnie chciałem już powoli kończyć, <laughs> niespodziewanie, bo brakuje tylko 300 tysięcy niecałych do tych 200 milionów, co chciałem dobić dzisiaj. No nie no, za mało. Po tej paczce będzie 200 milionów, które tak bardzo chciałem dzisiaj dobić. No nie leciało za dobrze, co nieco wpadło, ale no i tak spodziewam się więcej już na tym etapie gry. Więcej trafów, duplikatów, no już te sobie zostawię. Przepalę, jak mi soft zejdzie, albo na telefonie w pracy, bo <laughs> jutro jeszcze muszę wstać do pracy. Ale cóż, dzięki za oglądanie. Pozdro widzowie, dzięki, że jesteście. Pamiętajcie o challenge'u w komentarzu i o łapkowaniu tego, co wam się najbardziej podoba. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba, mimo że <laughs> no dalej nie ma Nazario i Chrisa Rolo, i Sona, i Lucio, i Van Dijk'a, i innych, ale może będą w końcu.